Cześć, witam Was w szklarni. Szklarni, w której wyhodowałem w tym roku jak nigdy taką ilość pomidorów żółtych, które jeszcze nie obrodziły i mam wrażenie, że dyń, które będą naprawdę duże, ale też jeszcze nie obrodziły. Urosło tego jak nigdy, nigdy nie miałem jeszcze takiej ilości dyń, pomidorów, dlatego słuchajcie, na pałę troszeczkę, przyznam wam się, no ruszyłem z tym sianiem, ale to ze względu na to, iż ostatnie lata, bo bardzo krótko tu mieszkam, zresztą wiecie, to rosło gorzej niż źle. Dodatkowo nasiona okazywały się nie tymi nasionami, które kupowałem. To znaczy kupiłem przykładowo nasiona dyni, a okazywały się nasionami ogórka i takie różne perypetie wychodziły z tego wszystkiego, a tym razem na podsypce z ziemi, ziemia była z Lidla kupiona, wsadzone to było, słuchajcie, podlewane humusem takim, który przyrządzam. Zaraz wam powiem, o, może tak wam pokażę, o, tutaj w tym jest, w wanience, a reszta jest tutaj, o. I to w ciągu tygodnia dochodzi do siebie, dwóch ewentualnie ten humus. To jest pokrzywy taki, Słuchajcie, taki, jakby to nazwać, no nie wiem, nawóz taki, płyn, który sprawia, że ziemia, w której rosną te warzywa nasze, jest bogatsza tam w te minerały i tak dalej, nie? Dodatkowo one, te pokrzywy jeszcze przed kwitnięciem, one sprawiają, że słuchajcie, te wszystkie choroby jakoś tak, nie wiem, no tak bynajmniej wyczytałem, że te choroby się nie imają w tych roślinek. Bynajmniej ja nie mam, patrzcie, żadnych chorób, wszystko jest ładnie utrzymane. No troszeczkę jest gęsto, no ale ja nie zdawałem sobie sprawy, nigdy w życiu nie miałem też pomidorów, nie wiedziałem, że to tak gęsto porośnie, że tu w ogóle coś z tego wyjdzie. Ja myślałem, że tu pustka będzie, no i... Ale teraz już widzicie, mam już takie doświadczenie i wracając do tematu tego humusu. Dodatkowo jeszcze używam, oprócz tego, jeśli będziecie chcieli wiedzieć więcej, też u Myszki na kanale, ja już tam szczegółowo omawiam, to Myszki, Czerwcowalenka to jest, polecam wam kanał. Omawiam tam szczegółowo, jak to wszystko tutaj działam, co stosuję. Pokażę wam jeszcze zaraz, co stosuję do też do podlewania. Oprócz tego humusu, bo tamte to też są takie humusy. Jeśli wiecie lepiej, to mnie poprawcie. Ja się z chęcią czegoś nauczę od was. To wam pokażę zaraz, poczekajcie. Pierwszy preparat to jest Eko Darpol firmy Biohumus. I to jest bardzo fajnie, fajnie to działa, słuchajcie. Tu są proporcje podane, jak to, jeśli załapaliście bakcyla działkowca, tak jak ja, no to tutaj się wszystkiego możecie dowiedzieć z tego, jak to, co z tym robić, nie? Bardzo fajny produkt, a też powiem wam, no nie drogo można go kupić. Następnym takim produktem to jest ten Florowit. I tym też podlewam, słuchajcie, wybiły te pomidory, dynia rośnie jak głupia, natomiast no, nie ma jeszcze owoców. Nie ma jeszcze owoców, nie wiem jak to będzie. Liście są bardzo duże, słuchajcie, no nie do wiary. Liście tej dyni są po prostu, no jak to wszystko stoi wysoko. Ja pierwszy raz widzę taką dynię, co by tak wysoko stała. Patrzcie, jakie to no, niewiarygodne te liście są. To są jakieś mega mutanty. Mega mutanty liście.
Być może to oznacza, że będą bardzo duże dynie. Nie wiem tego. No, ale... No i powiem wam, patrzcie, jak pomidorki ładnie rosną. Dzisiaj była jeszcze tak, powiem wam, rodzina myszki, też czerwcowe i Marek był i mówił, że słuchajcie, tutaj się, zaraz wam powiem, bo to podobnie zabiera, Marek mi tu troszeczkę pomógł, obskubał, porobił, że zaraz wam powiem, że takie pewne pędy się odrywa. Ja nie wiem, czy ja to, wiecie, ja nie jestem fachowcem jeszcze. Może Marek się zna lepiej. Ale o, widzicie? Że coś takiego, o, jak jest coś takiego, że to jest, nie wiem jak to powiedzieć, może wy wiecie lepiej, że to się odrywa. Nie? Bo to podobnież zabiera, wiecie, ten, ale czy to dużo zabiera, takie coś ma, może od tego odrośnie jakiś większa gałązka i zabiera sok. Niemniej jednak, no coś takiego się dowiedziałem. Natomiast co jest ważne? Co jest ważne, żebym nie zapomniał, bo taki widzicie natłok informacji i jeszcze ten humus, jego tutaj mamy, słuchajcie, w tym. Tylko on jest rozcieńczony znacznie już, bo deszcz padał. Tu jest skoncentrowany. Jeśli chcecie, jeśli zaatakowały wasze drzewka mszyce, to jeśli macie te pokrzywy, jakie są proporcje, jeśli chcecie stosować ten humus z pokrzywy, to musicie się, słuchajcie, musicie zaobserwować, jeśli są już takie bąbelki, nie? Takie malutkie bąbelki, to bierzecie to przez gazę, słuchajcie, przez gazę i jeśli macie jakieś tam mszyce, to wlewacie to do tego spryskiwacza, no i tym spryskiwaczem heja po tych roślinkach zaatakowanych przez mszycę, nie? No tutaj tak wygląda, ja powiem wam, no tak jak na ogrodzie. To jest deszczówka, wszystko tam, co widzieliście, nie? Patrzcie, tu też deszczówkę mam, także przyroda w służbie człowieka. Także tak to działa. Czekam na plony. Czekam na plony. Jednocześnie informuję was, że o, tutaj ja na przykład, nie? Ja tu podsypuję co jakiś czas ziemi, żeby, bo ta ziemia, to biorę tą ziemię z Lidla, ona ma dobre właściwości i ona ma też Składniki odżywcze i to dobrze robi roślinkom. Ta ziemia przy podlewaniu, ona się tak, powiem wam, ubija, ugniata, tak sobie widzicie, nie? Patrzcie, jak ona jest, nie? Taka jak... Zresztą tu są, to jest, teraz widzę, że to jest wszystko korzeniami tego pomidora, tak wszystko przyszyte, ten cały grunt, ale no bardzo fajnie, powiem wam, ta ziemia. Mieliśmy też ziemię, grunt z tego, z Auchan. Także widzicie, kochani, tak wygląda. Ja wam jeszcze nie pokazywałem z tego chyba, co się orientuję, jak u mnie wygląda w szklarni. Ale co? Lipy nie ma. No i co się zdziwiłem. Jakiś czas temu byłem tutaj i później dzień mnie nie było cały. I zaobserwowałem, że słuchajcie, pomidory się położyły i dlatego tu są kijki. Także jeśli będziecie chcieli kiedykolwiek hodować sobie pomidory, to musicie też zadbać o kijki. Nie powiem wam, w jakim okresie, to musicie sami zaobserwować. Być może od razu, jak tam będzie, nie wiem, o, przykładowo o, taka wielkość, nie? Widzicie? Nie wiem, jak to pokazać. O, taka wielkość od tego, to już chyba trzeba kijki od razu tak prewencyjnie, żeby, no wiadomo, później nie było, bo one się tak przekrzywiają, te krzaczki pomidorów. No widzicie, taki amator, ogrodnik, działkowiec, szklarniowiec, nie wiem jak to jeszcze powiedzieć. No, a załapałem bakcyla, jest szklarnia, tu się przeprowadziliśmy, myszka mnie poprawiła ostatnio 4 lata temu, także chciałbym, korzystam ze szklarni, uczę się, fajna przyjemność, duża przyjemność dla mnie korzystać ze szklarni. Fajnie się, powiem wam, uprawia takie warzywka, a jeszcze większa frajda jest, jak coś, wiecie, coś urośnie fajnie, nie? Ostatnio wam też prezentowałem, słuchajcie, no taki film mam, no. Co ja poradzę na to? Szklarnia, patrzcie, jak to fajnie wygląda. Także jeśli, kochani, będziecie mieli jakieś pytania, to śmiało, śmiało pytajcie, śmiało wam odpowiem też, bez żadnego, wiecie, oczekiwania. No jak będę mógł najszybciej, to wam odpowiem. No, także widzicie, no tak to jest, no co. Fajna zabawa, fajna przyjemność, ja tam nie narzekam. Jeśli macie też taką możliwość, słuchajcie, no to co? To też sobie, zobaczcie, może coś wam wyrośnie, czy jak?
Może tu coś będzie, tu coś widziałem, patrzcie, widzicie? Tu chyba coś będzie, nie? Jakaś dynia. No, kochani, ja się wam kłaniam, cieszę się, że mogłem dla was nagrać ten materiał, pochwalić się tutaj, a być może i wy skorzystacie na tym. Także powiadam, jeśli będziecie mieli jakieś pytania, dawajcie śmiało znać. Ja postaram się odpowiedzieć wam, a jeśli wy coś wiecie, to też dawajcie znać. Ja z chęcią się coś dowiem, a być może czegoś tu nie powiedziałem, to niedługo ukaże się filmik u Myszki na kanale, czyli Czerwcowej Lenki. Oczywiście kanał jej standardowo polecam. No i tam być może coś więcej się dowiecie. No i wiecie. Nie jest tak, że ja już wszystko... U wielu ludzi jest tak, że nie wszystko dadzą radę powiedzieć. Później po nagraniu okazuje się, że różne rzeczy zapomnieli, nie? Powiedzieć. Także. Co nie powiedziałem tu, to być może u Myszki się ukaże. A ja dla was specjalnie. Jeszcze to wam powiem, no tak, muszę was zamęczyć. Popatrzcie, jak ta dynia stoi. Jak to wszystko stoi. Patrzcie. Widzicie? Jak to wysoko jest. Pierwszy raz widzę tak, żeby dynia tak stała. Patrzcie. Nie do wiary. Dobra, ja kończę. <laughs> Trzymajcie się. Pozdrawiam was. Miłego dnia.